Siema!
Cześć panowie.
I panie. I dzieci. Dzieci nie, dzieci dzisiaj nie. Dzieci spać. Bo dzisiaj bawimy się ogniem.
Ciągnij ten brzuszek.
<laughs> Wciągnij brzuszek. Ona dzisiaj powiedziała, że robi zemstę na Putinie i ugotowała mi taki wielki garnek barszczu ukraińskiego. Zjadłem 3 talerze, a teraz mi mówi wciągnij brzuszek. Ja tu już na wciągniętym stoję.
No kto ci kazał jeść aż 3 talerze?
No dobre było. Słuchajcie, dzisiaj jest temat taki, że rozwalamy system. Ostatnio zrobiliśmy film odnośnie pieca na przepracowany olej. Naprawdę ten film idzie bombastycz, tam jest on u mnie na kanale, obejrzyjcie sobie, jak ktoś jeszcze czasem nie widział. I tam były pytania, czy są jeszcze jakieś inne alternatywne sposoby ogrzewania. Jest tego mnóstwo. I dzisiaj zrobimy ogrzewanie takie tutaj z tego. Co to jest? To są, o, pociąga jedzie. To są opary benzyny. Czyli żeby to się paliło, potrzebujemy benzynę i ogień. Nic więcej.
Ogień już mamy, tak?
Ogień już mamy. Coś tam jeszcze ciekawego? A i co jest ważne, zostańcie do końca tego odcinka, bo na końcu tego odcinka zginę. Taka ciekawostka. <laughs> Także może być wesoło. Także może podłączmy piecyk, czy co robimy najpierw?
No więc tak.
Czy pokażemy, co to jest, jak to działa?
Nie wiem. Wytłumacz.
Wytłumacz, tak? Mądrz się.
Mądrz się.
Mądralo. To jest piec, jest ogień, idziemy do domu, starczy. <laughs> Nie, zróbmy tak. Podłączmy ten piecyk tutaj pod nasz, podłączmy ten piecyk pod nasz wąż z gazem.
Ale ci powiem, ten stojak to jest bomba, naprawdę.
Bomba, nie?
Po zakończeniu tym ja go pod choinkę wezmę.
Dokładnie miałem właśnie powiedzieć, to jest stojak uniwersalny, jak przestajesz palić, to wkładasz sobie tutaj choinkę i jest fajnie.
Że wielofunkcyjny.
Tak, słuchajcie, dzisiaj proszę od razu, nie wytykajcie mi w komentarzach, że to jest niebezpieczne czy coś. To jest wszystko tylko zrobione po to, aby było pokazowe, żeby można było pokazać, że to działa. Ja bym w życiu w takim stanie tego nie używał u siebie w warsztacie czy gdziekolwiek, czy w naszym pięknym laboratorium.
To jest zabawa.
Dokładnie.
Zabawa.
Także my nie jesteśmy tu profesorami, tylko my się tutaj bawimy. Także jeżeli chcecie, piszcie mi w komentarzach, ja Wam opiszę dokładnie, jak to ma być wykonane, jak macie jakiekolwiek pytania, a my się tutaj bawimy. Pokażę Wam, że to działa, że można tym ogrzać się w dobie kryzysu i to wszystko. Zbudujmy ten piecyk. Wystarczy.
A, poczekaj, jeszcze jedno. A tak a propos komentarzy, zrobimy specjalny odcinek właśnie z najlepszymi, najśmieszniejszymi komentarzami, waszymi komentarzami oczywiście.
Tak?
Także
Także jak chcecie być w odcinku, to piszcie mi tam coś ciekawego <laughs> w komentarzach.
będzie zabawnie.
Tak jest. Będzie na pewno będzie zabawnie, bo tam takie rzeczy były pisane, że ojej.
Macie talent, macie talent. To...
<laughs> Ale wierzcie mi, my się nie obrażamy. Mieliśmy ubaw straszny przy tym.
Ale tak czy owak, jakieś 96 albo 8% z komentarzy wszystkie były naprawdę na super odnośnie tego filmu o piec na olej przepracowany. Także dzięki serdeczne Wam za to. Masa wyświetleń, tamten film ma już chyba z 70 tysięcy wyświetleń. Dzięki serdeczne za to i oby tak dalej.
No okej, profesorze.
Dobra, zrobimy pauzę, ja sobie to podłączę, potem Wam wszystko pokażę, żeby tylko pokazać, jak to działa.
Tłumacz.
Nasz piecyk już jest podłączony, będę go teraz odpalał, czyli że będę się pomału z Wami żegnał. <laughs> Co się może stać? Co może iść nie tak? Tak jak widzisz, w tym momencie właśnie zginąłem. <laughs> Nie, nie. A teraz tak na poważnie? Ja, na poważnie. Bo musi być dalszy ciąg, jak ten piecyk zbudowany i tak dalej. Ale tak serio. Wróćmy z powrotem, przecież muszę Ci pokazać, jak ten piec cały wygląda, jak to działa, skąd ten ogień się bierze, jak trzeba tą benzynę wymieszać. Może nie tak. Pokażę Ci to, zademonstruję Ci to na tablicy, a tutaj tylko tak wzrokowo, jak to mniej więcej wygląda. Tutaj mamy trzy kanisterki. Benzyna, benzyna, woda. Woda jest ważne, musi być poniżej poziomu ognia. To Ci zaraz na tablicy wszystko wyjaśnię. Ogień mamy podłączony pod palnik. To mówię, to wszystko jest naprawdę prowizorycznie było wykonane. Chodzi o to, żeby tutaj po prostu był ogień, żeby nam podgrzewał rurę. Cała filozofia. Tylko jeszcze raz powtarzam, to jest rura kominowa. Tego się wewnątrz nie robi, żeby tu ogień się palił, bo to bardzo, bardzo śmierdzi, jest bardzo szkodliwe. To musi być pod komin podłączony i musi być wyciąg na zewnątrz. Nie można tego używać jako kuchenki, na przykład postawić sobie tutaj garka i w pomieszczeniu gotować zupę. Ugotuje się ta zupa, ale też się ugotuje nasza głowa. Także nie, jeszcze raz nie. Na zewnątrz można sobie gotować, tak. I pamiętajcie, jeszcze raz, to jest gaz. A teraz idziemy do środeczka i ja Wam obrysuję tutaj zaraz, jak to ma wyglądać technicznie. To jest nasz system grzewczy. Tada! Co my tutaj mamy? Mamy tutaj kompresor, powietrze, bo powietrze musi być wstrzykiwane. Powietrze musi iść tak, do pierwszego baniaka. Zanurzone musi być. W czym to musi być zanurzone? Tu jest taka specjalna mikstura, która się składa tak z dwóch łusek smoka. Potem tam było jeszcze skrzela żaby. Ma żaba skrzela? Ma chyba, nie? Czy płuca? Coś koło tego, bo żeby się nie pomylić. Nogi jaszczurki i co jest najbardziej skomplikowane, warkocza dziewicy.
Na mnie nie patrz.
No to mamy problem, bo z łuskami smoka nie miałem problemu, ale żeby znaleźć warkocz dziewicy w tych czasach, to może być problem. Ha, tak serio, wiem, głupi jestem. Benzyna.
No trochę.
Benzyna.
A jest.
Benzyna.
A tu?
Woda.
A po co ta woda?
Woda jest najbardziej tutaj potrzebna, bo jeżeli wody tutaj nie będzie, zaraz dojdziemy do tego.
Okej.
Wciskamy powietrze do pierwszego pojemnika. To wszystko musi być szczelne. Ja tutaj Ci gdzieś umieszczę, jak powinny te zaworki wyglądać, bo u mnie to naprawdę to było wszystko takie pic na wodę pokazane, dla zabawy. Nie sugerujcie się za bardzo tym. To jest tylko teoria teraz, jak to ma być. I tutaj wprowadzane jest powietrze. Dobrze, żeby było, żeby tu był jakiś manometr, aby można było sobie regulować to powietrze. Bo Wam rozerwie, jak będzie za dużo powietrza, rozerwie Wam baniak, za mało nie będzie się wytwarzało. Także manometr. Ja tutaj podejrzewam, że tu będzie około 1,5 bara tam potrzebne powietrza. I teraz tak, drugi wąż, także pierwszy wąż wchodzi tu, do środka. Drugi wąż jest stąd, od góry. Idzie do drugiego baniaka też z benzyną. Tak sobie to idzie. Tak całość idzie tak, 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 tak. Dlaczego od góry? On nie może benzyny zaciągać, on musi opary zaciągać. Po co jest drugi baniak? Po to, żeby zwiększyć gęstość tych oparów. Przy jednym baniaku będziecie mieć bardzo słaby ogień. To jest ważne. I tu mamy powtórzoną historię. I wchodzi ten wąż do wody. Jak najgłębiej, żeby nam czasem tutaj gdzieś tam nie wyszedł. Także tutaj baniak pełny prawie z wodą, troszkę zostawić sobie miejsca. I mamy tak, znowu opary do wody. I potem stąd te opary od góry, nie pod wodę, tylko stąd idą do naszego palnika i nam się pali ogień. Po co jest ta woda? Woda, ogólnie powinien ten piec być podwójnie zabezpieczony, przynajmniej. Ciężko, to jest naprawdę dosyć niebezpieczna sprawa z tym, także nie zróbcie tutaj błędów w tym wykresie, to jest bardzo ważne. Po co ta woda jest? Po to, że jeżeli byłaby tutaj cofka i nie byłoby tej wody, tylko byłaby tutaj benzyna,
A, to byłoby boom?
to by było pieruńskie bum.
Aha.
Po to jest właśnie woda. Woda jest naszym izolatorem od benzyny. Dlatego tu musi być w ostatnim woda.
Czyli rzecz bardzo ważna.
Bardzo. Najważniejszy baniak to jest ten z wodą. Także tu musi być woda. Mało tego, w palniku jest tutaj zamocowany, jak mamy palnik, tak palnik wygląda i tu wychodzi wąż od palnika, to do palnika, zrobię pauzę, przyniosę, bo tam w naszym laboratorium to zostało.
Magia kina. Szybko przyszedłem, nie? <laughs> Tutaj musi być tak samo izolator. Tak zwana wata stalowa. Ktoś się zapyta, Sylwek, a skąd taką watę stalową wziąć? Ja już Ci mówię. Zobacz. To jest wata stalowa i to jest wata stalowa taka drobniutka, właśnie fajna. Bierzemy troszeczkę tego i wpychamy do środka, do wężyka. To jest wata stalowa, która służy do szlifowania rurek miedzianych przed lutowaniem, do centralnego ogrzewania na przykład. Taka właśnie wata do szlifowania. W każdym sklepie budowlanym grosze kosztuje. Taka wata. I tą watę wpychamy sobie tutaj. Również jeżeli nam się tutaj pali ogień, jeżeli używamy tylko samego palnika, po to, że jak nam zgaśnie ogień czy coś, żeby nie było cofki, bo ogień nie przejdzie nam wtedy przez tą naszą watę. To jest izolator tak zwany. Także jest, po pierwsze jest woda pierwszym izolatorem, drugim izolatorem jest wata. To odnośnie bezpieczeństwa. Coś więcej jeszcze? Coś tam miałem jeszcze coś? Wszystko chyba, nie? Taka ładna świeczka.
Masz talent, tak.
Jest, nie?
Jest.
Prawie jak grubo.
Grubo, grubo. <laughs>
Najbardziej mi się ten zawór podoba, ci powiem. <laughs> Legendy będziecie o tym pisać. <laughs>
Skąd ty te pomysły bierzesz, to ja nie wiem.
Także to mamy to. Słuchajcie, piecyk podłączyłem pod nasz palnik. Nie będzie to długo chodziło, bo wentylacja jest słaba, a ja nie chcę tego wdychać. Ta rura powinna być rurą kominową. To powinno wychodzić na dwór, to jest bardzo ważne. Ale zobaczcie, jaki ogień. Tu mamy palnik, dotąd wychodzi ogień. Ta rura jest praktycznie do czerwoności, jeszcze da się bardziej, ale już nie chcę przesadzać. Zobaczcie, ona jest tutaj czerwona. A jakbym przesadził bardziej, gdyby to było jeszcze zagięte, w tym momencie byłoby tutaj zawirowanie powietrza, to by było całe czerwone ta rura. Bardzo gorąco tutaj od tego jest. To jest rura nierdzewka. Ja już to zakręcę. O nie dość, że śmierdzi, nie chcę tego wdychać, nie chcę się truć, bo nie mamy tutaj wywiewu. Nie o to chodzi. Pokazać chciałem Wam, że to działa i to działa. O, gorąc niemiłosierny. Jedna z ważniejszych kwestii teraz. Ile to spala, ile to kosztuje? Bo byś chciał wiedzieć na pewno. Ciężko odpowiedzieć na to pytanie, bo to jest uwarunkowane od tego, jaki duży kompresor, ile powietrza wpompujesz tutaj, tym więcej będzie pary uzyskiwane, nie pary, tylko Oparów. Oparów benzyny. Także czym więcej będziesz pompował, tym więcej będzie oparów uchodziło, tym więcej będziesz zużywał. Ale ja powiem tak, ja miałem pomieszczonko jakieś 20 metrów kwadratowych i tym piecykiem naprawdę grzałem tak jakiś miesiąc czasu, bo zamówiłem sobie inny, znaczy przyszedł, nieważne. Jakiś miesiąc czasu grzałem i ten piec spalał mi około 2 litrów benzyny dziennie przy jakichś około 8 godzinach grzania. To jest naprawdę bardzo mało. Do tego trochę prądu na powietrze, także to jest moim zdaniem jedno z tańszych ogrzewań, jakie jest na dzień dzisiejszy. No jest dosyć niebezpieczne, no ale jest tanie. Coś jeszcze? Nie wiesz, to pytaj. To pyta, nie błądzi. No, koniec filmu. Już.
Ty głupi jesteś?
A ty się nie przejmuj, jak ja jestem głupi, to ty jesteś żoną głupka.
<laughs> Kończmy już to.
No i moje dzieci, to by było na tyle. Nie chciałem, żeby to wideo było za długie, także dzięki za obejrzenie, jeżeli wytrwałeś do końca. Podobał Ci się film? Łapa w górę, to jest najważniejsze. Daj suba, to mi bardzo pomaga w rozwoju kanału, żonie też.
O tak.
<laughs> A przede wszystkim prześlij znajomym, bo to jeszcze bardziej pomaga w rozwoju kanału. Pisz w komentarzach przede wszystkim, jeżeli masz jakieś pytania, co,
Z czym?
jak Ci się widzi taki pomysł na grzanie w pomieszczeniach, czy to zdaje egzamin, czy nie zdaje, robiliście już coś takiego, piszcie mi w komentarzach, bo jestem bardzo ciekawy. A od nas to wszystko na dzień dzisiejszy i żegnamy się pięknie. Cześć!
Papa, trzymajcie się cieplutko.